Dobra. Mateusz, gratulacje, jest złoty medal, Mistrzostwo Polskie jest zdobyte. Jak ty się czujesz dzisiaj?
Dziękuję, czuję się niesamowicie. Pierwsze moje mistrzostwo, długo na to pracowałem, ciężko harowałem i rezultat widać było dzisiaj.
Jak ocenisz walkę finałową? No bo tutaj walczyłeś ze swoim kolegą klubowym.
Tak, walczyłem z Pawłem, z którym już mamy ze sto sparingów na Legii. Widzimy się codziennie. Ciężko było trochę in, inny klimat, bo jednak się cały czas widzieliśmy ze sobą i tak dalej, ale dobra, mocna walka koleżeńska. Dziękuję mu bardzo za walkę.
Znacie się doskonale, tak jak powiedziałeś. Czy tutaj ta waga tego, ranga tego pojedynku, to, że walczycie o Mistrzostwo Polski, jakoś zmobilizowała dodatkowo?
Tak, jeszcze raz powtórzę, bo jednak ja nigdy nie zdobyłem jeszcze tego mistrzostwa, miałem wicemistrzostwa, brąz, zawsze się ocierałem o to złoto, a dzisiaj w końcu mogłem pokazać to, co tak naprawdę potrafię.
Fizycznie jak się czujesz, jak się czujesz, jeżeli chodzi o cały ten sezon, bo to był dość ciężki rok.
Tak, był to ciężki rok, mieliśmy sparingi w Anglii, mieli, mieliśmy dużo turniejów na Drogosza, Mistrzostwa Polski trzy tygodnie temu młodzieżowych to właśnie zrobiłem wicemistrzostwo. No i w końcu mi się udało na tych mistrzostwach strzelić się z formą i zrobić to złoto.
Jak byś ocenił ten rok, jaki on sportowo był dla ciebie? To był dobry rok?
Myślę, że dobry rok, dużo nauki, jeszcze przede mną więcej nauki i, i podsumuję, i to jest moje podsumowanie tego roku.
Czyli jesteś zadowolony?
Jestem bardzo zadowolony.
Odpoczynek wreszcie?
Trochę tak, trochę potrzeba, bo jednak cały rok harówka i tak rok po roku. I myślę, że teraz jak trenerzy dadzą trochę odpocząć, to odpocznę.
Dzięki wielkie, trzymam mocno kciuki za kolejne starty.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.